Szukasz ciekawego, a jednocześnie prostego i niedrogiego przepisu? Bądź z nami co tydzień na Szlaku Smaku, gdzie razem z Darkiem Kuźniakiem przygotujemy dla Ciebie przepisy na pyszne przystawki, zupy, dania główne i desery. Znajdziesz je co tydzień w naszym menu na Szlaku Smaku, w sklepach i na kanale YouTube.
Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj, drodzy Państwo, pokażę Wam, jak szybko przyrządzić yy, pierś z kurczaka faszerowaną, czyli inaczej nadziewaną. Yy, jest to tradycja, która tak naprawdę jest znana od, powiem szczerze, od zarania dziejów, czyli było faszerowane i kaczki, i kurczaki, i mięsa zawsze są nafaszerowane, nadziewane. A ja bym chciał Wam przedstawić pomysł, który tak naprawdę jak szybko zrobić w domu, żeby fajnie wyglądało, przede wszystkim dobrze smakowało i pięknie się prezentowało na talerzu. Co będziemy potrzebować? Filet z kurczaka. <clears throat> Na jedną porcję dajemy jednego fileta. Do tego ser żółty, czosnek, pomidor secchi, szpinak, ryż, śmietana, cebula, czarny pieprz, oliwa. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim rozmrażamy szpinak, odciskamy, aby się pozbyć wody. Następnie dodajemy pokrojonego pomidora secchi i żółty ser. Nie dodajemy ani soli, ani pieprzu. Pomidor secchi jest słony, ser również jest słony, także idealnie nam się smak zbalansuje w środku mięsa. Szpinak już jest odsączony, bez wody. Do tego dodałem tarty ser i pomidora. Czyli kroimy drobniusieńko w kostkę pomidora i za pomocą dłoni w rękawiczce wymieszamy farsz, a następnie nafaszerujemy filet z kurczaka. Aby nadziać mięso, trzeba położyć mięso w ten, w ten sposób. Potrzebujemy długi, cienki nóż. Mięso przyciskamy dłonią, wtedy się nie skaleczymy. Przyciskamy, wbijamy delikatnie i za pomocą noża nacinamy w środku. Teraz farsz. Mieszamy farsz. Dobrze, tak wymieszany farsz. O. Wkładamy do środka mięsa. Za pomocą palca wciskamy farsz do końca. Pierś zrobi się nam wypukła. Może coś opowiem z ciekawostek, jeżeli chodzi o pomidory, bo mamy tutaj pomidory suszone, ale powiedzmy o świeżych. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku Amerykanie <clears throat> uznali, że pomidor to nie owoc, tylko warzywo i zaczęli stosować je do sałatek, dań i potraw. <clears throat> Możemy to spiąć wykałaczką, ale naprawdę nie trzeba. O, mamy filet przyrządzony, proszę bardzo. Gruby, jest solidny, naprawdę ładna porcja. Odetniemy jeszcze tutaj kawałeczek tłuszczyku. O, ok. Następnie Dajemy delikatnie oliwy na deseczkę, żeby nie było za dużo tłuszczu. Obtaczamy w oleju, w oliwie i smażymy na patelni. W międzyczasie, jeżeli kurczak nam się smaży, proszę ugotować ryż, <clears throat> tak jak jest napisane na opakowaniu. I będziemy podawać z ryżem. Warzyw nie trzeba dawać, bo będziemy mieli w środku szpinak, pomidor suszony i ser. Sos zrobimy na tej samej patelni, aby nie brudzić. <clears throat> Wiemy, jak to jest. Kiedy sami gotujemy w kuchni, nie chce nam się zmywać, więc staram się tak gotować, żeby na jednej patelni można było zrobić y, całe danie. Potrzebujemy cebulę w kostkę, posiekaną i czosnek. Przesmażymy czosnek razem z cebulą. Następnie można podlać białym winem. My zrobimy bez białego wina, a z samą śmietaną, czyli sos śmietanowo-czosnkowy z natką pietruszki. Cebulkę mamy pokrojoną, szykujemy sobie mise en place, czyli wszystkie rzeczy, które będziemy potrzebować, czyli cebula, czosneczek. Na początku przysmażamy cebulę, a następnie dodajemy czosnek. Wiadomo, że czosnek szybciej się pali i nadaje większej goryczy, także trzeba y, uważać. Mięso nam się tutaj smaży z każdej strony, to będzie około siedmiu minut, czyli siedem minut. Przekładamy na drugą stronę, podlewamy wodą i przykrywamy y, talerzem lub przykrywką patelnię. Chodzi o to, żeby filet był bardziej soczysty. Kurczaka przerzucamy na drugą stronę. Do tego możemy dać oliwę, a ja dodam troszkę oleju z pomidorów. <clears throat> Do tego cebulkę przesmażamy na złoty kolor. Czosneczek na tej samej patelni, czyli tutaj z jednej strony sobie przesmażamy, na drugiej strony delikatnie grilluje nam się na patelni <clears throat> filet z kurczaka. Cebula już nam się idealnie przysmażyła razem z czosnkiem. Do tego damy około dwieście mililitrów wody i poczekamy, żeby delikatnie kurczak nam zaparował. Opa.
Słuchajcie, przykrywamy albo przykrywką, albo patelnią. Są dwie różne metody. I zostawiamy delikatnie, niech paruje, czyli kurczak nam dochodzi. Wystarczy dwie minuty, następnie dodajemy śmietanę. Jest to trzydziestka. O, kurczaczek jest gotowy. Do tego śmietana i redukujemy. Sos nam idealnie zgęstniał. Tylko nie chcę go podawać z cebulą i z czosnkiem na talerzu, więc użyję miseczki i sitka, gdzie sos przepłuka, przeci, przeleję przez sitko. O. O. Docisnę, aby się pozbyć, Ach, żeby cały smak nam przeszedł do sosu. Czyli sos mamy gotowy, potrzebujemy talerz. Wziąłem czarny. Czarny, złoty rant idealnie będzie pasował, czyli kurczaka mamy złocistego, tutaj jest zielony kolor, do tego biały sos będzie naprawdę stroić na talerzu. <clears throat> Ryż. Ryż możemy podać albo na sypko, albo z sztacherki, ewentualnie <clears throat> Państwu pokażę, mam ringi, które też się przydają w kuchni. Czyli bierzemy, kładziemy ring, do środka wrzucamy sobie ryż. Delikatnie uciskamy łyżką. Filet z kurczaka kroimy po skosie. O, proszę bardzo, tak wygląda. A sztacherkę wyciągamy. Proszę bardzo. I układamy kurczaka. Hop. Do tego sos. Polewamy delikatnie na mięso. Do tego jakiś akcent zielony i danie będzie gotowe. Może tak i może tutaj troszkę zielonego i może tutaj troszkę zielonego. Ale żeby danie jeszcze bardziej ożywić, żeby wyglądało na bardziej świeże, zawsze używam łyżki oliwy, która <clears throat> wygląda jak woda na talerzu. Naprawdę.
Zapraszam na kolejny odcinek, a spotkamy się na Szlaku Smaku na kanale YouTube. Zapraszam.